Pierwszego stycznia weszła w życie nowa lista leków refundowanych. Ciągłe zmiany w tej dziedzinie nie sprzyjają leczeniu pacjentów. Już od początku 2013 roku pacjenci kupowali leki według nowej listy refundacyjnej. Nie wszyscy odczuli zmiany w cenach.
Jeszcze nie zauważyłam, bo nie kupowałam w tym innych takich dużych leków, a teraz kupowałam takie zwykłe na przeziębienie, antybiotyk, to nie odczułam tego.
Farmaceuci sprzedający leki również nie zauważyli istotnych zmian w czasie zakupów robionych przez chorych w ich aptece.
Tak jak w przypadku poprzednich zmian, nie zauważamy jakichś gwałtownych reakcji pacjentów w przypadku praktycznie żadnej grupy leków. Część leków potaniała, część podrożała, także ciężko jest określić, czy którakolwiek z grup pacjentów odczuwa jakieś duże, znaczące różnice.
Niektórzy pacjenci chorzy na cukrzycę zauważyli różnicę w cenach leków, ale farmaceuci mówią, że część potaniała, a część zdrożała. Trudno więc mówić o jakiejś generalnej podwyżce. Pojawiają się opinie niezadowolonych osób kupujących leki z innych grup.
Pierwszy raz w nowym roku kupiłem, ale odczułem, że zapłaciłem drożej. Minimum o 18 zł za to wszystko, co teraz tutaj mam. A w tamtym roku jednak było taniej.
Na nowej liście znajduje się około 1000 leków, które zdrożały i blisko 2000 leków, których cena została obniżona. Dokładne dane można znaleźć na stronie internetowej Ministerstwa Zdrowia.
Przy wprowadzeniu każdej nowej listy refundacyjnej my staramy się zapewnić dla pacjenta tańsze zamienniki przepisywanych przez lekarzy leków, tak żeby pacjent zapłacił jak najtaniej. To w przypadku każdej grupy leków te zamienniki również zmieniają swoje ceny.
Mimo że pacjenci w sumie nie skarżą się na zbyt wysokie ceny leków, to jednak trudno przypuszczać, że są zadowoleni z ich zmiany. Ciągłe zmiany cen leków powodują stres i dezorientację u pacjentów, a to nie służy powrotowi do zdrowia.